Do obejrzenia serialu zaprasza producent piwa Tyskie.
Dzień dobry, poproszę.
Piwo? Jasne.
Dzień.
Dobry? No to już się przed chwilą witaliśmy.
Poważnie?
No?
Cholera, znowu mi się to przytrafiło.
Przepraszam, co się panu przytrafiło?
Komu?
No panu.
Że to pan powiedział, znów mi się przytrafiło.
A? No, możliwe. Miewam zaniki pamięci, więc nic nie pamiętam.
Ale co, nie pamięta pan nic? Jak się pan nazywa, coś?
Ale moment, proszę się skupić, dobra? I proszę sobie przypomnieć, co pan ostatnio pamięta. No, czyli?
Piłka.
O, piłka. Proszę opisać tę piłkę.
Czerwona, w białe kropy.
Mhm.
Matka naszywa mi ją na worek z kapciami. W pokoju jest ciemno, matka kuje się w palec.
Co, i zasypia na 100 lat, tak? Nie, no to znamy to.
Dobra, mam pomysł. Ma pan dowód?
Dowód czego?
Dowód osobisty. Niech pan. Proszę się nie przejmować. Weź tam sprawdź pana.
Mhm.
Pomożemy panu.
Tu klucze.
Co się dzieje?
Nie no, facet ma amnezję, w ogóle nie pamięta, jak się nazywa, w ogóle zero, nic. Chcemy go wylegitymować, no.
Można?
Tak.
Ostatnio wybierana? Dzidzia.
Dzidzia, Dzidzia, niech pan dzwoni do Dzidzi. Ja mam przeczucie, Dzidzia.
Halo? <laughs> Cześć, cześć, to ja. Słuchaj, jestem w knajpie.
Piąty stadion.
Piąty stadion. Później ci wszystko wyjaśnię. Możesz po mnie przyjechać? O, zaraz będzie.
Ciekawe kto. I ciekawe, czy zapłaci.
O, ciupciulek kochany. No, znowu ci się to przytrafiło. No, jak ty się czujesz w ogóle, co?
Dzidzia!
Dzidzia, jaka dzidzia? Co za dzidzia się pytam, co?
To nie pamiętam.
Jaka?
Co nie pamiętasz? Dzidzi nie pamiętasz? A kto wczoraj krzyczał Dzidzia, Dzidzia? Nie pamiętasz mnie?
A co to jest to zielone tutaj z czerwonymi butami jak bocian, co? Pytam się.
Jestem Dzidzia. To jest...
Skąd ty te buty masz?
Na bazarku kupiłam, a co?
Facet ma ciężki przypadek.
A, to Stefan mi kupił, fajne, nie?
Do obejrzenia serialu zaprasza producent piwa Tyskie.